Siema, z chłopakami zagraliśmy Backroomsy, w sumie fajna zabawa była. Cały materiał ma 3 godziny, więc całość będzie podzielona na kilka odcinków. Spodziewajcie się dobrego gówna. W ogóle info przed oglądaniem to niektóre dźwięki to były bindy z Discorda, więc nie moja wina za jakieś bekanie w tle. No i co, miłego oglądania, elo. Rozpocznij.
Jestem.
Dobra, panowie. O! Ej, a nie ma czatu w grze?
Jest.
No nie no, my tu się
Słyszałem dosłownie
Jest,
gadamy
kurwa tylko.
ej, dobra.
czatem, nie? Tu się wyciszamy.
Dobra, wyciszamy się, czekajcie.
Dobra, ja będę na minimalną.
Zastosuj i zapisz.
O kurwa, ale tap jest rozbudowany.
Sterowanie, rozgrywka, kurwa, czułość myszy 0,50.
O kurwa. Stan psychiczny. Co to jest GSR S?
Ej, chciałem tylko powiedzieć, żebyśmy zostali w windzie, a Ogór już kurwa poszedł.
Ogór! O ja p***ole.
O kurwa, mi się... Możesz wyjść? C, kamera? A nie mam kamery.
O ja p***ole.
<laughs> On poszedł w pizdu, no kurwa mać.
O kurwa. Ale ta gra jest... No.
Ej, ej.
Ej, a chwila, to będzie słychać jak sobie tak?
No.
No jak się dupcy, że słychać, nie? Co, a to?
O, to git.
<laughs> Ja ten kurwa jebno.
<laughs> O chuj.
Ej, a ogór gdzie? Ej, chłopaki, bo coś tam świeci. Tam.
Pokaż, chodź. A gdzie jest latarka, po którym?
Kurwa.
O, pod R, kliknijcie R.
Ja p***ole. Ej, siadaj ty, zrobię ci fresh cut. Ej, kaseta VHS.
Dobra.
Ej, ale ogór tam biega.
Gdzie są... O, T to latarka.
Ogór, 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 ogór.
Gdzie ty tu widzisz ogóra, kurwa?
No tam szedł.
Może to nie był ogór?
Jesteś pewien, że to na pewno był on?
No jak chuj. Ogór! Do nogi!
Do nogi.
<laughs> Ej, o ile idziecie, że
<laughs>
Ta kurwa ryczy po lewej.
ogór wpadł na dół?
Nie, on tu po lewej jest, patrz. Słyszałem.
Chodź, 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 chodź. <laughs> Ogór! Do nogi! Tu jest, patrz, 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 siedzi debil. <laughs>
A weź kucnij ktoś, weź kucnij w tym rogu ktoś.
Jak gwizdacie? Jak gwizdacie?
Te
R.
R.
kurwy. O, czekaj. Mogłem jak w
A ty jesteś kurwa szpetny.
No pokazujesz palcem.
minutach. Patrz, patrzę w ścianę, patrzę w ścianę.
Pod jedynką.
O, i się dupcymy.
Jeszcze tutaj.
O.
No nie, czekaj, czekaj. Dobra, nie mnie.
Co chcesz, co chcesz? Mów. Ancza, Melana, no.
Patrz, debil. Patrz, debil.
A cel.
Debil. Ej.
<laughs> Chuj.
P.
Pizda. Debil. Ej, dawajcie tak w kółko. <laughs> Debil.
Frajer.
Pizda.
Pała.
Cipa.
Chyba.
Zielona kurwa.
Debil.
Ciota.
Dobra, idziemy.
<laughs> Ej, dobra chłopaki,
<laughs>
Niewidomy.
nie wiem, czy my mamy iść za tą kreską na ziemi, czy o chuj chodzi.
Idziemy za kreską, jak białas.
<laughs> Ej, kaseta, kaseta. Nie gadaj, <laughs> nie gadaj, nie gadaj.
Straciliśmy go. <laughs> Straciliśmy go.
Panowie, musimy przez to przejść, nie ma spaść, nie?
No to chuj, idziemy bez ogóra, no.
Światło wsiadłem.
Z kamerą latarkę używać.
Ja pierdolę. Ogór chyba kurwa coś namieszał.
Dobra, chodźcie, chodźcie do dziury. Musimy przez nią przejść.
Chodź. O, nie patrzcie się za siebie!
Dlaczego? Pokaż.
Jo, nie, ty.
Tam coś było. O.
Spierdolamy, spierdolamy, spierdolamy! Nie ma jak, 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 nie ma jak. Ej, ej, ej! Siema! O kurwa, kto to jest?
<laughs>
Daj, podchodzimy do...
Gdzie jest? Wszyscy umarli, kurwa?
No, poszło. Króciutko.
Ja pierdolę, dobra.
Kurwa. Nie no, przecież...
Ja. Chodźmy za tą kreską od razu, nie pierdolmy się. Bo będzie lipa.
A, kreska,
O, krecha, krecha!
Ja mogę ci puścić mefedron, kurwa.
do dupy.
Bierz, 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 bierz.
Co ona robi? Co ona robi?
Nie wiem.
Dobra, zajmuje miejsce. Jak kobieta na świecie, na to co?
<laughs> Co, kurwa?
Real.
Nie spierdolę, nie.
Co?
Nie. Noż kurwa mać.
O.
Bruno, powiem ci coś motywującego.
Hmm? Opa.
Z***j się. Zostajesz sam, nie ma nikogo więcej.
Chuju, nie pukaj mi w drzwi.
<laughs> Zamknij oczy, zamknij oczy i idź prosto.
Pierdalaj, tu trzeba, patrz, patrz. Sam się zamknij, patrz na to.
No, to kurwa ruro. <laughs>
Dobra, ale ani razu nam to dobrze nie poszło, może... A my nie musimy kasy znaleźć przypadkiem? Jak się ginie...
Nie, chodzimy za krechą.
Nie, na pewno?
Nie wiem, nie ufam.
No.
Wygląda...
Bruno?
Nie, no bez kurwa ja. PC entuzjast.
Co kurwa? Do dziury, do dziury, do dziury, do dziury! Ej, bo nie ma nic. Dawaj, rapuj, rapuj! Jebać szatana, jebać szatana!
Jebać szatana, jebać, jebać szatana. A może właśnie powinniśmy iść w przeciwną stronę jakby do linii.
Jesteśmy... Ty w sumie jebać zasady.
No to jest kasa. Kurwa! Tam.
Jest tam, jest tam, jest tam.
<laughs> Nagrajcie go.
Chyba go nagrałem.
Ej, dobra, ty, może wypadałoby się kurwa rusz? Tam jest kaseta. Nie, nie, nie. O kurwa. O kurwa, co? Przestań, ogór. Tam jest buźka. To jest jakaś buźka.
Buzię widzę!
A buzia była. Dobra, chodź, chodź, bo siedzimy jak pisty. Nie wychodzimy. <laughs> Ej, Damian, przed nami jest dziura. Idziemy do dziury. Co to?
Weź to.
No chyba cię je, bo ja sam nie będę grał, ja się się. The high
Co się kurwa dzieje?
jebać. Jebać. Spierdalamy! Spierdalamy! Dziura, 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 dziura. O, no, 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 no. Patrzcie, kurwa. P. Ależ ty jest kurwa szpetny. Czym ty kurwa jesteś? Chodźmy na niego, chodźmy do kolegi. Ej, cipu, cipu.
Chodź tu, kurwa.
O kurwa, ciebie zajebał. <laughs> Kurwa.
Dobra, panowie, ja widziałem, jak giniecie, są pokazane misje, nie? Musimy tak, 12 kaset, nagrać go, musimy go nagrać dwa razy, musimy 12 kaset znaleźć i musimy...
Gdzie?
Siebie, kurwa, nagraj.
<laughs> Czekajcie, mam Red Bulla. Apa.
Co to?
<laughs> Ja, słyszysz to?
Fuck boy!
Ogór umarł, ogór umarł, ogór umarł.
Kurwa.
Spierdalaj, spierdalaj. Weź bandaże.
Panowie, ja wychodzę za rogu, mam refren połknij, a on kurwa wychodzi.
Ej. <laughs> Chodź tu do nas. O kurwa. No nie kop mnie. Oj. Nagraj go, nagraj go, nagraj go, nagraj go, nagraj go. C, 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 nagraj go. Dobra, czysto. Albo nie. <laughs> Kurwa jest dead.
Musimy wodę migdałową znaleźć.
Biegnie, żyje. Nie, nie idź tam, nie idź tam, nie idź tam. O, tu też nie idź. Kucaj, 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 kucaj.
Mamma mia. Ole dupsko! Ziomek, pójdzie to na OnlyFansa. Zapłacą mi za to.
O, kto tam idzie?
Bruno pewnie. Bruno, Bruno, rób miejsce, rób miejsce, rób miejsce. Ja muzykę. Nagrywaj podczas alarmu. Jeszcze mamy, ej, 4 kasety znaleźć, ja pierdolę.
Nagrywać mogę podczas orgazmu, kurwa, no.
Lamberowa, co by nas, rosł wczoraj.
Widzę go.
Pierdalamy. Nie, nie gadaj, nie gadaj. Damian chyba dead. <laughs> Oby Damian nie był dead. Ale jest kurwa klimat. Czy to jest kurwa alarm? Trochę się cykam, nie powiem. Damian, żyjesz? Jak usłyszę zupa. O, o, o! Kto to? Dalej żyjesz, kurwa! On kurwa dalej żyje, ja nie wierzę! Zgubiliśmy go 5 minut temu.
Co się stało?
Spierdalaj, co się stało?
Słuchasz muzykę?
W chuj. Stary, mamy jeszcze jedną kasetę znaleźć, mamy wszystko.
Skąd wiesz?
Pod tabem masz. Cel.
Co mam pod... O, faktycznie, ale za to jest woda jakaś, jest pufka.
Jaka pówka? Ej, Damian żyje, Damian żyje, znalazł kasetę.
Pusz, za tobą. Ty, faktycznie, dobra, biegniemy do windy. 3, 4.
Gdzie jest winda?
Nie wiem, prosto. Dawaj tędy, za mną. Ci go nie zobaczymy.
Nie, no, no, no. Idzie, idzie, biegnie, biegnie, spierdalaj, spierdalaj, spierdalaj.
Tu jest dziura, tu dziura, dziura, dziura.
Szybko, szybko, dupy ładuj, dupy ładuj.
Ty...
O kurwa, jest winda, jest winda, jest winda, jest winda, chowamy się w windzie, winda, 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 winda. Ej, jak? <laughs> Nie, nie, kurwa, nie patrzcie, nie patrzcie na drzwi, nie patrzcie na drzwi. Nie patrzcie, tam jest kurwa twarz. Reanimuję powalonych członków. Ej, jakby ogór debil nie wpadł kurwa w dziurę, to ja bym mógł go zreanimować i by ożył. Ej, zobacz, czy nie można kliknąć w windę. Pierdalamy bez zamiana.
Idziemy. Ty faktycznie.
<laughs> I można.
O, raz.
Ej, Damian żyje?
Nie no, musi Damian żyć.
No musi żyć.
To jest jakaś zagwizda, żeby go przywołać.
Czekaj, krzyknę, krzyknę. Damian!
Chyba kto go nagrał, mi się wydaje, że go nagrałem. Tam jak był alarm.
Ej, Damian?
Idzie, idzie, jest.
Damian? Damian!
Chłopaki!
Się obsrałem.
Naciśnij! Chłopaki, nie działa. Nie, ogór nie żyje jak chuj.
Jak mamy...
By inertny.
Jest, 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 jest! Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź! Chodź do windy, chodź! Chodź, kurwa, mamy wszystkich.
A macie kasety wszystkie?
Tak, tak, wszystko mamy. Chodźcie.
Kurwa, patrzcie, i to się nalicza, ile osób jest w windzie.
Dobra, ale...
Gdzie, debilu?
2 na 4.
Faktycznie.
Dobra.
<laughs> Myślałem, że jest druga 4.
To nie zamknięte, a to jest ile osób jest.
Dobra, jesteśmy zajebiści!
<laughs> Myślałem, że to jest godzina.
Kurwa, znowu słuchawki odpiąłem.
Ej, stary, ja tak.
O kurwa. Bruno, obróć się.
I chuj po sumie.
Dzięcielina, pała, wszystko przeruchane.
Bruno! Nie, jedziemy na niego! Bruno! Bruno! Jest! Nie, nie, nie! O kurwa. Ha? Ha?
Chłopaki, jak to z wami?
Co?
Ogór.
Ja pierdolę.
Jak to wyglądało, jak wbiegłem?
Ej, chodź, idziemy razem, chodź, chodź, chodź.
No biegłeś, nagle spadasz, kurwa, jak debil.
<laughs> Ja nie wiedziałem.
<laughs>
Chodź, ogór.
A tutaj chodź.
Ja patrzę, kurwa, nie, Bruno, Bruno, później winda się zatrzymuje u góry, nie, i spadamy na ciebie, nie, zgaszymy Brunego, Brunego, Brunego.
Co?
A było słychać muzykę w tle, tak jakby się oddalającą, czy nie?
Tak, tak.